Środki z Europejskiego Funduszu Odbudowy to są olbrzymie pieniądze. I od tego, czy te pieniądze zagospodarujemy mądrze, będzie zależała przyszłość Polski nie przez rok, nie przez 2 lata, ale przez wiele, wiele lat. My jesteśmy przekonani, że w sprawie tej wagi politycy powinni postępować odpowiedzialnie, bo Polki i Polacy nie wybaczą całej klasie politycznej, jeżeli przez nią Polska straci 250 miliardów. Tylko przedstawiamy dzisiaj te oczekiwania lewicy dotyczące środków z Funduszu Odbudowy. I chcemy Państwu powiedzieć o dwóch sprawach, które wydają nam się kluczowe. Po pierwsze, Fundusz Odbudowy to jest szansa, żeby zrobić w końcu rzeczy, których dotąd rządowi nie udało się zrobić. Grupą, która jest najmocniej dotknięta przez konsekwencje koronawirusa, są młodzi ludzie. Młodzi ludzie, którzy tracili pracę, młodzi ludzie, którym trudno jest rozpocząć samodzielne życie, młodzi ludzie, którzy gnieżdżą się dzisiaj z rodzicami i patrzą na to, jak miesiąc po miesiącu ciągle rosną, rosną i rosną ceny mieszkań. To ten absurdalny mechanizm można i trzeba przerwać i możemy to zrobić przy pomocy środków z Funduszu Odbudowy. To, czego oczekujemy, to oczekujemy skierowania środków z Funduszu Odbudowy tak, żeby zbudować przynajmniej 75 tysięcy mieszkań, tanich mieszkań czynszowych na wynajem. Mieszkań, które będą energooszczędne, mieszkań, które pozwolą Polsce zmierzyć się zarazem z wyzwaniem klimatycznym, tak, z ograniczaniem emisji, no i z rozwiązaniem tego podstawowego zupełnie problemu młodego pokolenia, dostępności do mieszkań. Uważamy, że to jest wielka szansa przed Polską, szansa, której nie powinniśmy zmarnować. I druga sprawa, o której chciałem powiedzieć, to jest jasność, jawność, transparentność i uczciwość. Wszyscy musimy być pewni, że te pieniądze nie zostaną, nazwijmy to otwarcie, rozkradzione. Dlatego chcemy i oczekujemy, żeby pełen plan środków, przeznaczenia tych środków, zarówno z części grantowej, jak i z części pożyczkowej, został przedstawiony przez stronę rządzącą opinii publicznej. Bo tutaj nie ma miejsca na niedopowiedzenia, tutaj nie ma miejsca na jakieś tajemnice, na ukrywanie informacji przed opinią publiczną. To powinno być jasne i jawne i to, czego oczekujemy, to tego, żeby rząd przedstawił swoje plany także w zakresie części pożyczkowej funduszu. To są olbrzymie pieniądze. Tymi pieniędzmi trzeba gospodarować odpowiedzialnie i trzeba gospodarować nimi tak, żeby Polki i Polacy mieli pewność, że nie zostaną zmarnowane.